Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książeczkę od wydawnictwa Media Service Zawada Psi Patrol Ekipa na 102 dzielne pieski. Są to książki, które się ukazują co jakiś czas regularnie i możemy zobaczyć, że już wkrótce kolejne przygody dzielnych psiaków. Cena 7,99, ale zajrzyjcie na książeczki bajeczki.pl, bo one często są w promocjach książeczki właśnie na tej stronie. My już mamy wyrwane naklejki, za chwilę Wam je pokażę, bo Olisia się już od razu musiała wziąć do pracy. O, zobaczcie, tutaj już Oliwka troszkę nam coś ponaklejała. Będzie teraz naklejać jeszcze imiona piesków. Tutaj jeszcze dwie miski zostały i trzeba je połączyć. Książeczka jest świetna dla przedszkolaków. Tak jak Olisia w domciu ma domowe przedszkole i sobie takie różne książeczki, bardzo dużo takich książeczek robimy. Tutaj też naklejki, tutaj łączymy, zobaczcie, z pierwszą literą. Jest labirynt z Everest. Tutaj mamy największe skrzynie, przykleić napis największy, najmniejszy, najwyższy, najniższy pod odpowiednimi obrazkami. Szukamy szczegółów. Kolorujemy według wzoru. Kolorowanka, tak! Dużo tego jest i naklejki, jak już pokazywałam również, zobaczcie. Są też naklejki dla Ciebie. Tutaj one się znajdują, które możemy użyć dowolnie, jak tylko chcemy. Czy Olisia może nam na chwilę dać jeszcze książeczkę? Olisia nam nie chce dać, więc musiałyśmy przyjść tutaj koło Olisi. Zobaczcie, Olisia będzie teraz naklejać miseczki.
To zaczynaj.
To zaczynaj naklejać.
Nie, ty mi naklejaj, bo ja muszę tym trzymać.
Czemu musisz trzymać? Naklejaj, dwie miseczki zostały.
Ale tu ja chcę potem to.
No to jak nakleisz, to obrócisz kartkę. No przecież nie musisz trzymać, żabciu.
Muszę.
Ojejciu, no dobra.
Patrz, a tu są już na odcinki.
Tak.
Kosmopieski.
I są kosmopieski. Olisia kocha Psi Patrol. Więc my się zabieramy już do pracy. Dziękujemy Wam za uwagę. Będziemy sobie naklejać i kolorować teraz. A ja Was jeszcze tylko zapraszam na inne filmy. Dużo tego u nas się teraz będzie pojawiało, więc subskrybujcie nasz kanał. W opisie do filmu są różne linki, więc możecie tam również zajrzeć.
Jup, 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 jup.
Dziękuję Wam za uwagę. Już odklejamy. Do usłyszenia w kolejnych filmach.
Jup, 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 jup.